Siemano! Pokażę wam dzisiaj bardzo fajną pułapkę. No tym razem no nie dla bezmyślnych kolegów, no ale trudno by było, gdyby się nie dało w nią złapać. A więc zaczynamy. To jest moja stara pułapka. No dobra, teraz pokazuję. Idę sobie jakiś debil, nie wiem. I ja tutaj nie mam jeszcze dokończone, bo mi się nie chciało robić. Po prostu wpada na dół. Dobra, jak nią zrobić? Dobra. Dzień. Jakieś miejsce. No na przykład to tutaj. A zresztą ja muszę się podkopać pod ziemią, to... To jak już postawię drabinki i wszystko, to się... Okej, już jestem. Tutaj drabinkę postawię. Okej. No i się musimy jakoś rozbudować coś takiego. Ale nie w tą stronę. Okej. A więc tak. Tutaj budujemy na 5, tak na takie coś. Na 3, 4, o no coś takiego. I albo o tutaj jeszcze możemy zrobić coś takiego, że sobie ktoś wejdzie i tutaj będzie tak, tutaj będzie dół. Co będzie jeszcze nam potrzebne? Płytki naciskowe, czerwona pochodnia, drzwi i lepkie pistony. Ok.
Okej. Po obu stronach. Oczywiście. Tak. A tutaj gdzieśmy rozkopywali, to tutaj kopiemy tak i stawiamy czerwoną pochodnię. Jak widzicie, jak się stanie na to pochodnie, to ona się gasi. Będzie nam potrzebny teraz redstone. Ok. I bierzemy redstone. Tutaj kładziemy pistony po obu stronach. Ok. I repeat, a tutaj repeatery. Repeater. Ok. Ok. Takie coś. <clears throat> I nie wiem, na przykład trawę czy coś takiego. I jak się stanie na płytkę naciskową, to to się wiąże. Tylko że źle zrobiłem. Trzeba po prostu to zrobić, jak się wchodzi, to tutaj powinny być, no ej no. Tutaj powinny być pistony. Tutaj jak się wchodzi, to tutaj powinna być dziura i się spada. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo się spada do lawy i się traci jego rzeczy, albo po prostu się spada i schodzi się potem po drabinkach i zbiera się jego rzeczy. Bardziej się opłaca ten drugi sposób. No i dzięki za obejrzenie. Myślę, że pomogłem. Subskrybujcie, lajkujcie. Nara.